Witajcie kochani! Do świąt Bożego Narodzenia już niewiele czasu, dlatego dzisiaj stworzymy wspólnie opakowania na pierniczki. Pracę rozpoczynam od zbigowania kawałka papieru na wartości 1 cala, 2 1/2 cala i 3 1/2 cala. Obracam papier i biguję na wartości 1 cal, 3 1/4 cala i 4 1/4 cala. Następnie obcinam niepotrzebną część i nacinam zbigowaną linię z czterech stron. Teraz zaginam w miejscach bigowania. Powstałe małe pudełeczko sklejam na krawędziach i przytrzymuję, by klej mocno złapał. Wycięłam sobie wcześniej dwa ozdobne kółeczka z falbanką z papieru bazowego oraz dwa koła z papieru skrapowego. Wystarczy teraz wszystko ze sobą dokładnie skleić. Gotowe części przyklejam do podstawy. Z jednej strony i z drugiej. Pudełko gotowe, pora je przystroić. Głównym elementem będzie rozetka. Biguję pasek papieru o szerokości 3/4 cala, przesuwając się na bigownicy co dwa miejsca. Następnie zaginam wszystkie linie, tworząc małą harmonijkę. Sklejam ze sobą zewnętrzne krawędzie. Spokojnie i z wyczuciem wyginam papier do środka. Tylną stronę rozetki zabezpieczam. Niewielka ilość kleju, troszkę czasu i jedna z ozdób gotowa. Za pomocą kleju na gorąco przytwierdzam na środek rozetki drewniany guziczek. Gotową ozdobę przyklejam do pudełka.
Mocuję również skrawki świątecznych gałązek. Używając dystansów przymocowuję grafikę uroczego bałwanka. Ostatni element to zimowy napis. Pozostaje już tylko przewiązać górę pudełka czerwoną, uroczą wstążeczką. W ten właśnie sposób powstało pudełko bombeczka, do którego już niedługo trafią pierniki. Do stworzenia drugiego pudełka wykorzystam gotowe papierowe tagi. Biguję je na wartości 1 i 1/2 cala. Następnie zaginam krawędzie i sklejam ze sobą dwie zbigowane części. Chwilę przytrzymuję, by klej dobrze złapał i nic się nie przesunęło. Pasek papieru o długości 21 cm i szerokości 1 cm nacinam z dwóch stron. Przygotowany paseczek mocuję do bazy. Podstawa pudełka gotowa. Teraz ozdabiamy. Dwa prostokąty z papieru skrapowego lądują już na swoim miejscu. Następnie przyklejam rozetkę, świąteczne gałązki i grafikę bałwanka. Na końcu mocuję oczywiście świąteczny napis. Zastanawiacie się, jak pierniczki będą trzymać się w pudełku? Wystarczy je włożyć i zabezpieczyć paskiem. Czerwona kokardka zwiąże wszystko. Jak podobają Wam się takie opakowania na świąteczne łakocie? Napiszcie do nas, oczywiście w komentarzach i zasubskrybujcie kanał.